W jaki sposób ustawienia systemowe pozwalają przywrócić harmonię w relacjach rodzinnych? Ustawienia systemowe często nazywa się też ustawieniami rodzinnymi, ponieważ jest to pierwsza taka sfera tematyczna, która dała bazę do stworzenia w ogóle tej metody. I w jaki sposób mogą nam pomóc? W ustawieniach pracujemy między innymi z tematem dziedziczenia traum i tego, że różne wzory, które dotyczyły naszych przodków, często powtarzają się u potomków, czyli w naszym życiu. I jeżeli tak jest, a najczęściej tak jest, ponieważ w większości z rodzin, z których po prostu człowiek się wywodzi, w korzeniach leżą trudne wydarzenia i czasami są to wydarzenia, które były zbyt dramatyczne, żeby można było w trakcie życia całkowicie tą traumę wyleczyć. To wtedy taka nieuzdrowiona trauma po prostu przechodzi i kontynuuje i my odtwarzamy pewne schematy. Czasami są to kwestie dotyczące przodków w linii mamy lub taty, czasami są to kwestie dotyczące relacji naszych rodziców, chodzi tutaj o rodziców biologicznych i też różne wydarzenia z życia, z naszego życia, z życia rodziców, nawet zanim się urodziliśmy i też z okresu, kiedy była mama z nami w ciąży. Więc w ustawieniach, poruszając temat, który jest dla nas ważny, jakikolwiek on jest, czy taki, że chcemy, załóżmy, znaleźć pracę, albo chcemy wyzdrowieć, albo chcemy ułożyć po prostu relacje, załóżmy, z bratem, siostrą lub z kimś z rodziców. Najróżniejsze są tematy. Wchodzimy w przestrzeń energii osoby i bardzo często w jej linie rodowe, po to, żeby zejść do pierwotnego, rdzennego wydarzenia, które dało podstawę, na której mogą się rozwijać tego typu schematy. I tam u źródła harmonizujemy to, dzięki czemu rzeczy w naszym codziennym życiu, też w relacjach rodzinnych, pomiędzy członkami rodziny, partnerskie, między rodzeństwem i tak dalej, nabierają harmonii, której czasami nie było nawet od początku naszego życia, albo w pewnym momencie po prostu została zaburzona. W ten sposób ustawienia są dla nas pomocne.